Siema, dzisiaj zgodnie z obietnicą występuję na tym kanale, dalej analizując film Agenda Wegan. Aby obejrzeć pierwszą część, zapraszam na kanał Mar Son, którego jestem właścicielem, i zapraszam do oglądania.
Jak spojrzysz na tabelę przeciętnego mięsożercy, roślinożercy, wszystkożercy i człowieka, to dowiesz się, że każdy organ w naszym ciele jest albo roślinożerny, albo owocożerny, a nie wszystkożerny czy mięsożerny.
Nie no pewnie, najlepiej użyć jakiejś tabeleczki, by na jej podstawie uznać, że człowiek to roślinożerca i chuj, co nie, Maruś? Oczywiście nie padł żaden argument, tylko po prostu, no tak jest w tabelce, więc tak musi być. I to mały spoiler, ponieważ Maruś zapomniał jakiegokolwiek argumentu podać, będę zmuszony zrobić to za niego. Ech, jeszcze tej jego kretyńskiej muzyczki w tle muszę słuchać, ja pierdolę.
Mamy dwie ręce i dwie stopy oraz chodzimy stojąco. Wszyscy mięsożercy mają cztery stopy i preferują przemieszczanie za pomocą wszystkich czterech.
<laughs> Nie no, zostawię to bez komentarza. <laughs> Jak kurwa pozycja twojego ciała może dyktować o tym, czy jesteś roślinożerny, czy mięsożerny? <laughs> Kupa śmiechu.
Ogony. Mięsożercy mają ogony. Ludzie ich nie mają.
No pewnie, skoro zwierzę nie ma ogona, to znaczy, że nie może mięsa jeść. Bardzo to kurwa wygodne, co nie? I powtórzę pytanie, gdzie się kurwa argument podział?
Języki. Tylko prawdziwie mięsożerne zwierzęta mają szorstkie języki. Reszta zwierząt ma gładkie języki.
Nadal nie mogę pojąć, czemu ty tylko rzucasz jakimś frazesem z dupy wyjętym i nawet nie próbujesz jakkolwiek tego uargumentować. Nie powiedziałeś ty, to powiem ja. Szorstki język mają dlatego, że zlizują resztki mięsa z kości oraz wylizują futro. To tyczy się na przykład kotów, bo pies ma gładki język, czyli według twojej logiki on nie powinien być mięsożerny. Wynika to ze stylu życia stworzenia. Samotne koty muszą same się wylizywać, dlatego mają szorstkie języki. U psa pełni on rolę ochładzania organizmu, więc jest gładki. A jeśli chodzi o psią toaletę, to wylizują się wzajemnie, są w końcu stadne. Wyjątkiem wśród kotów są lwy, które również są zwierzętami stadnymi, a też mają szorstkie języki. Dogłębną odpowiedź można znaleźć w ewolucji, na którą będę się powoływać, z myślą o tym, że tak bardzo za nią nie przepadasz.
Pazury.
Pazury lwa są jak żyletki. Nasz brak pazurów czyni rozrywanie skóry czy twardych wnętrzności ekstremalnie trudnym. Posiadamy znacznie słabsze, płaskie paznokcie.
Ponownie zajrzyjmy do ewolucji. Naczelne zatraciły pazury wraz ze zmianą stylu życia i zostały one zastąpione paznokciami. A głównie miało to na celu umożliwić naczelnym chwytanie się mniejszych gałęzi. Wyposażony w pazury ssak, taki jak na przykład lampart, nie jest w stanie chwycić się drobnej gałęzi i musi chodzić po konarach. A co do rozrywania. Z biegiem ewolucji mózg człowiekowatych zaczął rosnąć. Mając pojemność mózgu siedemset pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, ludzie już byli w stanie używać narzędzi i rozwiązywać problemy. Mający tę pojemność mózgu Homo habilis jako pierwszy zaczął używać narzędzi, początkowo kamiennych, i to właśnie ten przełom pozwolił ludziom rozrywać padlinę, jako że Homo habilis jeszcze nie polował na grubą zwierzynę. Z biegiem czasu, jak rozwinął się postęp, wystarczy użyć noża, by oprawić upolowane zwierzę lub pokroić mięso na mniejsze kawałki. Mamy nawet maszyny do mielenia umożliwiające pociąć mięso na jeszcze drobniejsze cząstki.
I przeciwstawne kciuki. Przeciwstawne kciuki czynią nas niezwykle dobrze wyposażonymi do zbierania posiłku w parę sekund. Dla większości ludzi wydaje się to bezsensowne, ale wszystko, co musisz zrobić, to sięgnąć. Pazury mięsożerców umożliwiają im złapanie swojej ofiary w kilka sekund. My ludzie nie możemy ich złapać, ani rozerwać skóry czy twardych wnętrzności jelenia czy antylopy. Tak samo jak lew nie może zerwać mango czy banana.
Jak to nie możemy złapać stworzenia? Możemy, ale to wymaga pewnych umiejętności, by w ten sposób schwytać jakąkolwiek zwierzynę. Przeciwstawny kciuk również jest efektem ubocznym ewolucji, który umożliwił chwytanie wcześniej wspomnianych cieńszych gałęzi. Innym jego zastosowaniem jest także zbieranie pożywienia, tak jak autor podkreślił, ale jak zwykle nie uargumentował.
Narodziny. Ludzie zazwyczaj rodzą jedno dziecko naraz. Mięsożercy zasadniczo rodzą wiele.
Argument przemawiający za słusznością owego twierdzenia. Przedłużenie gatunku oraz śmiertelność wśród młodych. Podczas gdy u dzieci ludzkich jest ona niewielka, jeszcze przy takim rozwoju medycyny, jaki dzisiaj widzimy, tak u kotów jest ona większa, ponieważ koty są bardziej podatne na choroby czy niedostatek pożywienia. To właśnie dlatego ssaki mięsożerne rodzą od kilku do kilkunastu młodych w jednym miocie.
Budowa jelit. Nasze poskręcane jelita są zupełnie inne od prostych jelit mięsożernych zwierząt.
Ale w jakim stopniu to przemawia za tym, że człowiek ma być wyłącznie roślinożerny? Może byś choć raz podał jeden zasrany argument, żeby nie musiał już się przypierdalać i nie argumentować za siebie. Poza tym mówisz budowa jelit, więc czemu skupiasz się tylko na jelicie grubym? Budowa jelita grubego w żadnym stopniu nie przemawia za tym, czy zwierzę jest wszystkożerne, czy roślinożerne, czy mięsożerne. To zależy od jelita cienkiego.
Długość jelit. Długość naszych jelit mierzy około dwunastokrotność długości naszego tułowia, około osiem do dziewięciu metrów. Pozwala to na wolniejszą absorpcję cukrów i innych przenoszonych przez wodę substancji odżywczych z owoców. Dla kontrastu, obszar trawienny mięsożerców ma tylko około trzykrotności długości ich tułowia. To jest niezbędne, aby uniknąć gnicia albo rozkładania się zwłok w środku zwierzęcia. Mięsożercy są zależni od silnie kwaśnych wydzielin ułatwiających szybkie trawienie i absorpcję i mają bardzo krótkie jelita. Pomimo tego gnicie białek i jełczenie tłuszczów jest widoczne w ich kale.
No wreszcie padły jakieś konkrety, ale jak zwykle musiałeś się jebnąć. U człowieka zjedzone mięso nie zalega w układzie trawiennym. Jest lepiej trawione niż pokarmy roślinne, a w końcu zawarty w nich błonnik nie ulega strawieniu, choć jest to cukier. Mówię o pokarmach roślinnych teraz. Błonnik jest usuwany, choć jest dla nas ważny, żeby nie powstały na przykład zaparcia. Mówisz też, że gnicie białek i jełczenie tłuszczu widać w kale mięsożercy? To wytłumacz mi, dlaczego tego samego nie widać u człowieka. Odpowiedź brzmi, mięsożercy mają właśnie krótsze jelita. Tak jak wcześniej wspomniałeś, mają kwaśne wydzieliny, ale to wynika z tego, że zwierzę, które je mięso, naraża się na połykanie drobnoustrojów, które nie mogą funkcjonować w silnie kwaśnym środowisku. Również ma to chronić zwierzę przed pasożytami.
Gruczoł sutkowy. Spora liczba sutków na brzuchach mięsożerców nie pokrywa się z parą gruczołów sutkowych na piersi ludzkiej.
I znowu jebnięty frazes i poszedłeś dalej. A chuj z argumentem, co nie? Powiedz mi, jaki to ma kurwa związek z dietą stworzenia? Ja ci powiem, żaden. To ma związek z ilością potomstwa, jaką matka musi odchować, a nie z tym, czym dane zwierzę się żywi.
Spanie. Ludzie spędzają średnio dwie trzecie dwudziestoczterogodzinnej doby, będąc aktywnie obudzonymi. Mięsożercy śpią średnio około osiemnaście dwadzieścia godzin dziennie, a czasami nawet więcej.
Nie zapomniałeś o czymś? Drapieżniki śpią tyle, by zaoszczędzić siły na polowanie, a nie oszukujmy się, to kosztuje bardzo sporo wysiłku, by zasadzić się na ofiarę, dogonić ją, a finalnie powalić na ziemi i zabić. Również muszą mieć siłę, by powstrzymać innych mięsożerców od kradzieży zdobyczy. Człowiek porzucił polowanie z natury, zatem może pozwolić sobie na krótszą drzemkę.
Mikrobiologiczna tolerancja. Większość mięsożerców może trawić mikroby, które są śmiertelne dla ludzi. Jak na przykład ten, który nazywa się botulizm.
Może byś tak powiedział, które zwierzęta i dlaczego są w stanie strawić laseczki jadu kiełbasianego. Hieny czy szakale są w stanie sprostać tej śmiertelnej truciźnie, gdyż są do tego przystosowane. Kwaśne środowisko w żołądkach tych zwierząt nie jest dobrym miejscem dla rozwoju laseczek i zostają one po prostu zniszczone. Ludzi nigdy nie ciągnęło do zgniłego mięsa, dlatego nie możemy trawić jadu kiełbasianego.
Pocenie. Ludzie pocą się przez pory z całego ciała. Mięsożercy pocą się tylko poprzez język.
Kurwa, naucz się rozróżniać pojęcia. Pies się nie poci, tylko dyszy. Wywala jęzora na wierzch i dyszy, żeby ta woda wyparowała i przyniosła psu ochłodę. Kot domowy chłodzi się poprzez wylizywanie się. Ponadto, skoro człowiek jest taki niesamowicie roślinożerny, bo poci się przez skórę, to czemu na przykład roślinożerny zając czy królik chłodzi się przez uszy? No, jak to jest możliwe?
Wzrok. Nasz zmysł widzenia reaguje na pełne spektrum kolorów, sprawiając, że rozróżniamy dojrzałe owoce od niedojrzałych już z odległości. Mięsożercy zazwyczaj nie widzą wszystkich kolorów.
Mięsożercy nie widzą wszystkich kolorów, mówisz. Hmm. To dlaczego w takim razie roślinożerne krowy też nie widzą kolorów? No jak to jest możliwe? Przecież krowa jest roślinożerna, tak jak człowiek.
Picie. Jeśli chcemy napić się wody, to możemy zassać ją ustami, ale nie możemy jej zebrać. Języki mięsożerców sięgają na zewnątrz, tak aby mogły zebrać wodę, kiedy jej potrzebują.
Chyba masz te łapy po to, żeby sobie nabrać wody i zagarnąć do ust, a nie schylasz się do zbiornika, bo może ktoś cię wepchnie do na przykład jeziora, albo jeszcze gorzej, albo nie, te teksty odstawię na swój kanał.
Witamina C. Mięsożercy produkują swoją własną witaminę C. Dla nas witamina C jest niezbędną wartością odżywczą, którą musimy dostarczyć z naszego pożywienia.
Na sto gramów mięsa nie przypada ani jeden nawet nanogramik witaminy C, dlatego mięsożercy muszą sami ją sobie wytwarzać. Inaczej zapadłyby po prostu na szkorbut. Ale ponieważ w diecie ludzkiej znajdują się produkty zawierające witaminę C, nie możemy jej sobie wytwarzać.
Ruch szczęki. Nasza umiejętność gryzienia pokarmu jest unikalna dla roślinożerców. Mięsożercy nie mają bocznych ruchów w swojej szczęce.
A wszystko za sprawą tego, że mięsożerca nie żuje, więc nie może ruszać szczęką na boki. Wszystko, co drapieżnik musi zrobić, to oderwać mięcho i połknąć.
Zęby. Zęby mięsożerców są szpiczaste i ostre. Nasze są zasadniczo płaskie do mielenia jedzenia. I nie przypominają kłów, ani nie mamy ich pełno, tak jak mają ich pełno prawdziwi mięsożercy.
To już mnie w ogóle rozpierdala, bo nie masz kłów, więc nie możesz jeść mięsa, bo jesteś nieprzystosowany. Gówno tam prawda. Człowiek oddziela mięso od reszty ciała przy pomocy rąk i narzędzi. Potem bierze się małe kawałki mięsa do gęby, żeby się nie udusić podczas przełykania. Fakt, wszystko co musisz zrobić to przeżuć. A nie przeżujesz wielkiego kawała mięcha, który sobie wpierdolisz do mordy. Kroisz nożem i wpierdalasz. I tyle, więc mi nie pierdol jeden z drugim i z trzecim i z czwartym i z dziesiątym, że człowiek nie może jeść mięsa tylko przez to, że ma nie takie zęby. W takim przypadku musisz się jebnąć w łeb, bo nic innego zapewne ci nie pomoże.
Tolerancja na tłuszcz.
Nie radzimy sobie za dobrze z za dużymi ilościami tłuszczu. Mięsożercy się rozwijają na wysokotłuszczowej diecie.
Zgadza się, tak jak posiadanie granata w dupie, jeśli wiecie, co mam na myśli. Ale może byś otworzył chociaż tę japę i podał jakieś konkretne argumenty, bo to zaczyna robić się wkurwiające. Czemu człowiek sobie nie radzi? Bo podstawę diety stanowią produkty niskotłuszczowe, ale to wcale nie wyklucza mięsa z naszej diety. Ich minimalna ilość dostarczy ci trochę zapasów na zimę, jeśli wiecie, co mam na myśli, oraz dadzą ci swoistego kopa energetycznego, lepszego niż tłuszcze nienasycone zawarte w roślinach. Ale jeśli wpierdalasz bez opamiętania te tłuszcze, to zrobi się z ciebie taki Snorlax, będziesz publicznie wyszydzany, bo wyjebało wieloryba na brzeg, hipopotam uciekł z zoo, albo aż wypuścił Snorlaxa na wolność.
Tajemnica P H. Wszystkie istoty jedzące rośliny, w tym zdrowi ludzie, mają prawie zawsze zasadowy mocz i ślinę. Natomiast mocz i ślina mięsożerców jest mocno kwaśna.
Begging for crumb? <laughs> E, co? Zależy od diety, a my mamy zasadowe tylko dlatego, że w naszej diecie przeważają pokarmy roślinne, ale mięsa się nie wyklucza. Mięso i pokarmy zwierzęce nieco zaniżają P H naszych wydzielin.
P H brzucha. Ilość kwasu solnego, który człowiek produkuje w swoim brzuchu, zazwyczaj wynosi około trzy, cztery albo wyżej. I nie może zejść tak nisko jak dwa kropka zero. zero oznacza najbardziej kwaśny, siedem oznacza obojętny, a czternaście oznacza najbardziej zasadowy. Kwas żołądkowy kotów i innych zjadaczy mięsa może być tylko w zasięgu jedynki i zazwyczaj nie przekracza dwójki. Logarytm skali P H oznacza, że kwas żołądkowy mięsożercy jest dziesięć razy silniejszy niż ten człowieka, a może być i sto albo tysiąc razy silniejszy.
Kurwa, powiedz w końcu dlaczego i to uargumentuj. Padło dłuższe zdanie, ale argumentów zero. Ja się kurwa pytam czemu. Kwaśne P H około jeden u mięsożerców zapobiega rozwojowi drobnoustrojów i pasożytów potencjalnie łykniętych z pokarmem. Człowiek ma wyższe, ale wciąż kwasowe, bo w diecie pojawiają się rośliny, a krowa będzie miała zasadowe, na przykład, ponieważ w jej żołądku żyją symbiotyczne bakterie i protisty ułatwiające trawienie celulozy. Dziecko pięcioletnie by to wytłumaczyło.
Urykaza. Sekretny enzym prawdziwych mięsożerców. Urykaza służy do metabolizowania kwasu moczowego we wnętrznościach. A my nie mamy tego sekretnego enzymu i dlatego musimy neutralizować ten silny kwas swoimi własnymi zasadowymi minerałami, w tym zwłaszcza wapniem. Niedobory kryształów moczanu wapnia są jednym z wielu patogenów jedzenia mięsa, w tym przypadku powodujące lub przyczyniające się do reumatyzmu i zapalenia stawów.
No nie, no pewnie. Jesz mięso, to będziesz miał reumatyzm, będziesz zdychał, będą ci się kości jebały, będziesz żygał, będziesz szczał, będziesz srał, wyjdą ci trzewia drugą stroną, leszcze, kleszcze i chuj wie kurwa co jeszcze. Wystarczy przestrzegać piramidy żywieniowej i nie będzie problemu. Nie wiem, czy ty miałeś jedynkę z biologii na świadectwie czy jak, ale dla mnie to jest niepojęte, żeby takiej podstawy nie ogarniać.
Czystość. Jesteśmy dosyć specyficzni z wszystkich istot, jeżeli chodzi o czystość naszej żywności. Mięsożercy są najmniej wybredni. Mogą jeść brud, robaki, organiczne szczątki i inne rzeczy wraz ze swoim jedzeniem.
A wynika to z P H kwasowego w trzewiach. Czemu nie użyłeś tego argumentu? Zapomniałeś o tym, co wcześniej gadałeś?
Naturalny apetyt. Nasz apetyt może wyczuć zapach produktów z bazaru. To jest żywe jedzenie, źródło naszego pożywienia. A zapach zwierząt zazwyczaj nas zniechęca. Apetyt mięsożerców na widok ofiary reaguje na zapach zwierzęcia i działa tak, jakby wyczuwał jedzenie.
Zwierzę to też żywe jedzenie, jakby nie patrzeć. W końcu od żywej istoty pochodzi mięso czy jajko. No, mleko się nie liczy. Ale wracając, tak już wyewoluowaliśmy, że lepiej przyciągnie nas zapach pieczonego mięcha niż żywej świni, która żre koncentraty i jebie jak skurwysyn.
Nasza anatomia, fizjologia, biochemia i psychologia wszystkie wskazują, że nie jesteśmy mięsożercami. Mówienie, że mięsożercy jedzą zwłoki, niedokładnie opisuje te stworzenia. Zazwyczaj zjadają ze smaczkiem surowe mięso, prosto ze szkieletu. Mięsożercy zjadają większość zwierząt, jedzą wnętrzności, tkankę mięśniową, organy i zasysają ciepłą i świeżą krew oraz wyciekające płyny z ciała z zapałem. Zachwycają się jelitami i częściowo strawionymi wnętrznościami. Nawet depczą, łamią i jedzą mniejsze kości. Większość z nas kocha zwierzęta jako przyjacielskie stworzenia na ziemi i nie ślini się na widok martwego królika na ulicy, tak żeby rozerwać go gołymi rękoma i zębami. Sama myśl o zjedzeniu czegoś takiego jest odrażająca i może przysporzyć wymiotów. Z całą pewnością nie sprawia nam przyjemności żucie ich kości, surowych wnętrzności czy sierści. Możemy sobie wyobrazić ściekającą krew po naszych rękach i całym ciele. Te zachowania są obce dla naszych naturalnych usposobień i w zasadzie obrzydliwe. Mięsożerca, tak?
Jak patrzysz na swojego pupila, to nie jest on zbyt kuszący. Wszystko jest w porządku. Nigdy nie zostałeś stworzony do ich zjadania. Czuj się swobodnie, aby udać się na swój lokalny bazar i ciesz się widokami i zapachami, tak aby wybrać sobie świeże, dojrzałe i nieprzetworzone pyszne owoce i warzywa.
Może nie takimi typowymi, ale mięso w naszej diecie się znajduje i powinno się tam znajdować. Po prostu przestrzegaj zasad zdrowego żywienia i nie pierdol głupot, których nawet nie uargumentowałeś. W końcu znikąd nie weźmiesz aminokwasów czy witamin, które są dostępne tylko w mięsie czy innych produktach zwierzęcych. Nie wiem jak wy, ale ja w tym miejscu kończę, bo dalej nic ciekawego nie ma. Ponieważ są upały, pijcie dużo wody, najlepiej zimnej, a skoro Maruś mówi o owocach czy warzywach, polecam teraz jeść w chuj truskawek, są zajebiste. Oczywiście nie zapominajcie o rosole skórnym lub wołowym, albo dwa w jednym co niedziela, by uzupełnić zapasy białka i być silniejszym i nie zdechnąć na niedobory. A tymczasem pałkersony w górę i bąbelujemy oba kanały. Zostawcie suba na kanale tutaj, Świata Nauki oraz mój kanał, zasubskrybujcie Mar Son. Dzięki wielkie dla prowadzącego za poprzednią analizę oraz możliwość wystąpienia na jego kanale. Żegnam się z wami i być może do usłyszenia w kolejnym krosie. Wujek Mar Son radzi: nie zapominajcie, by jeść mięso i jaja, bo zdechniecie na niedobory witamin z grupy B, aminokwasów, żelaza oraz cynku.